Raz, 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 dwa.
Dzień dobry. Komisja przetargowa w składzie: przewodniczący Marzena Ratajczak, członek Bogumiła Pawlak, członek Dorota Zdonek, członek Anna Walkowiak, sekretarz komisji Marta Szymańska powołana została zarządzeniem nr 9 2020 przewodniczącego Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego z dnia 14 października 2020 roku w sprawie powołania komisji przetargowej do przygotowania i przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego pod nazwą Odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z nieruchomości objętych systemem Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego. Zamawiający dopuścił składanie ofert częściowych, nie dopuścił składania ofert wariantowych. Postępowanie zostało ogłoszone w trybie przetargu nieograniczonego zgodnie z artykułem 39 ustawy z dnia 29 stycznia 2004 roku Prawo zamówień publicznych, Dziennik Ustaw 2019 rok, pozycja 1843 ze zmianami. Przetarg został ogłoszony w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej 21 października 2020 roku, w siedzibie zamawiającego 21 października 2020 roku oraz na stronie internetowej Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego również 21 października 2020 roku. Postępowanie zostało podzielone na 5 części. Część pierwsza: odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z nieruchomości położonych na terenie sektora pierwszego obejmującego obszar terytorialny gminy Rydzyna, gminy Leszno, gminy Święciechowa, gminy Lipno, gminy Krzemieniewo, gminy Osieczna, gminy Wijewo. Część druga: odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z nieruchomości położonych na terenie sektora drugiego obejmującego obszar terytorialny gminy Rawicz, gmina Miejska Górka, gminy Jutrosin, gminy Pakosław. Część trzecia. Odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z nieruchomości położonych na terenie sektora trzeciego obejmującego obszar terytorialny gmina Śmigiel, gmina Krzywiń. Część czwarta. Odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z nieruchomości położonych na terenie sektora czwartego obejmującego obszar terytorialny gmina Bojanowa, gminy Poniec. Część piąta. Odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z nieruchomości położonych na terenie sektora piątego obejmującego obszar terytorialny gminy Gostyń, gminy Krobia, gminy Pępowo, gminy Pogorzela. Zgodnie z artykułem 22 ust. 1 ustawy Prawo zamówień publicznych o udzielenie zamówienia mogą ubiegać się wykonawcy, którzy nie podlegają wykluczeniu oraz spełniają warunki udziału w postępowaniu określone w ogłoszeniu o zamówieniu.
Wpłynęły 4 oferty. Ustalony termin składania ofert upłynął w dniu 26 listopada 2020 roku o godzinie 9. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia dla części pierwszej 11 184 260 zł, dla części drugiej 4 838 680 zł, dla części trzeciej 2 822 430 zł, dla części czwartej 1 384 020 zł, dla części piątej 5 468 360 zł. Zamawiający sprawdzi teraz oferty i przedstawi oferty według wskazań wskazanych w specyfikacji, to jest nazwa firmy i adres wykonawcy oraz cena oferty brutto. Oferta numer 1. Dane wykonawcy. Remondis Sanitech Poznań, spółka z o.o. pod względem operacyjnym oddział Kościan, ulica Łąkowa 5, 6400 Kościan. Oferta złożona na część trzecią zamówienia.
Oferta na część trzecią przedmiotu zamówienia za cenę 2 946 653 zł i 21 zł brutto. Termin płatności faktury 30 dni kalendarzowych. Oferta numer 2. Konsorcjum firm Lider Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Śremie, spółka z o.o., adres Parkowa 6, 63 100 Śrem. Partner konsorcjum Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Transcom Barbara Rajewska, adres Bogusławki 8B, 63 800 Gostyń. Oferta na część piątą zamówienia. Oferuje wykonanie części piątej przedmiotu zamówienia za cenę 5 679 954 zł i 53 grosze. Termin płatności faktury 30 dni kalendarzowych. Oferta numer 3. Konsorcjum firm Lider Miejski Zakład Oczyszczania Spółka z o.o., ulica Saperska 23, 64 100 Leszno. Partner firma usługowo-handlowa Dominik Zając, Błotnica, ulica Szkolna 46, 64 234 Przemęt.
Oferta złożona na część pierwszą zamówienia. Oferuje wykonanie części pierwszej przedmiotu zamówienia za cenę 11 256 885 zł i 65 groszy brutto. Termin płatności faktury 30 dni kalendarzowych. Oferta numer 4. Nazwa wykonawcy ZGO Nowa, spółka z o.o. Adres Witaszycki 1A, 63 200 Jarocin. <clears throat> Na część piątą zamówienia. Oferuje wykonanie części piątej przedmiotu zamówienia za cenę 5 785 751 zł i 13 groszy brutto. Oferowany termin płatności faktury 30 dni kalendarzowych. Czy są jakieś wnioski odnośnie zapytania? Jeżeli nie ma, na tym zamykamy część jawną posiedzenia. Przepraszam, jeszcze sprawdzimy jedną ofertę.
MZO, jak pani otwiera.
To była dwójka.
O Jezu. Okej, trójka. Nie. No, bo tego transportu nie otworzyłyśmy, ale to sobie tylko...
Tu nie ma.
To będzie trójka. Tak.
Jeszcze raz otwieram.
I no, jeszcze dwie są, tak.
Tak.
Chyba trójka.
Oferta numer 3. Konsorcjum firm Lider, Miejski Zakład Oczyszczania Spółka z o.o., ulica Saperska 23, 64 100 Leszno, partner Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Śremie, Spółka z o.o., ulica Parkowa 6, 63 100 Śrem. Oferta złożona na część drugą zamówienia. Oferuje wykonanie części drugiej przedmiotu zamówienia za cenę 5 210 215 zł i 95 groszy brutto. Oferowany termin płatności faktury 30 dni kalendarzowych.
To trzeba cofnąć.
Oferta numer 3. Miejski Zakład Oczyszczania Spółka z o.o., ulica Saperska 23, 64 100 Leszno. Oferta na część czwartą zamówienia. Oferuje wykonanie części czwartej przedmiotu zamówienia za cenę 1 538 801 zł i 78 groszy brutto. Oferowany termin płatności faktury 30 dni kalendarzowych. Czy są jakieś wnioski do otwarcia ofert? Nie ma. W związku z tym zamykamy część jawną posiedzenia.